Wele, wele, wetka, coś te bela, wele, wele, wetka u stareści. Wele, wele, wetka, coś te dosta, wele, wele, wetka, miska peści. Wele, wele, wetka, tata przeniósł, wele, wele, wetka, fulmiek slewu. Wele, wele, wetka, smakowalo, wele, wele, wetka, jo, jo, jo.
W związku z tym, że ja w ogóle jestem fanką kaszubszczyzny, kaszubką, więc najbardziej przypadł mi do gustu utwór zespołu Fokus na piwo. E, dlatego, że tam jest taka całość, e, jest do muzyki dopasowany ten teledysk, prawda? Na piwo jest ta, ta wieś, niektórzy Kaszubi mogą się obrazić, że, że troszeczkę pokazujemy te Kaszuby od takiej bardzo złej strony, tak? Że wszyscy biegają na piwo, ale rzeczywiście ten klimat taki folkowy, takiej wsi wesołej, oprócz tego w teledysku jakieś elementy kaszubskie, ale nie znowu z przesytem, jakieś elementy na, na, na bluzach kaszubskich muzyków. Bardzo to ciekawie wygląda, a przede wszystkim dynamika i, i, i wszystko, nie, nie czuje się żadnego dysonansu, kiedy się to ogląda. Po prostu teledysk jest absolutnie dopasowany do muzyki i chyba to był jedyny utwór, w którym to zauważyłam. W innych zawsze tam mm, ten jakiś dysonans był i sobie pomyślałam, nie, to chyba nie to miejsce, gdzie, gdzie był on nagrywany, albo nie ten element, a tutaj przez cały teledysk naprawdę można go oglądać po raz kolejny i się świetnie w sumie bawić oglądając to. Kolejne miejsca, <laughs> miejsca, może nie mówmy o miejscach, ale to, to mi się najbardziej podobało, więc We dwa Kłenie i zespół, nie, We dwa Kłenie to jest zespół, <laughs> Letko bez detka nazwa e, utworu. Fajnie też klimat, chociaż właśnie ta muzyka przypomina gdzieś lata dwudzieste, tak? E, tylko potem tam pojawia się jakiś obrazek piekarni i jakieś soczki w <laughs> kartoniku, które znowu nie pasują, więc tutaj już było to różnie. E, natomiast y, jest dużo elementów, które do siebie pasowały, więc fajnie, fajnie, chociaż tam troszeczkę bym, bym z tego usunęła, więc to myślę, że kolejny, kolejny utworek. I, no i potem myślę, że Weronika Korthals i Ilona Stepanik. Bardzo, ja nie, wcześniej oglądałam już teledyski Weroniki, natomiast Ilony nie, a bardzo fajny, e, skromny. E, zauważyłam sceny łóżkowe, to też coś nowego chyba w tych teledyskach, w ogólnie biesiadno-kaszubskich, kaszubskich, więc, e, więc brawo, może w tą stronę należy iść w jakiś sposób również. E, Weroniki dobrze zrobione, natomiast a może, może one są bardzo do siebie podobne, Weroniki, te, te teledyski wszystkie, więc może warto teraz coś nowego. Dlatego mnie z niczym mnie nie zaskoczyły, może dlatego dopiero gdzieś tam na kolejnym miejscu one są. I to chyba tyle z tych, które, które zapamiętałam i które chętnie oglądam, wchodząc na, na, na stronę telewizji.
Jest kilka teledysków, które są dosyć słabe i myślę, że to niestety jest zespół Ziemoniki z Kościerzyny. Tutaj przede wszystkim mi jako, jak jeżeli oglądam i widzę zespół w stroju kaszubskim, śpiewający bardzo wyraźnie po polsku, trochę też ten tekst, no bo jednak oprócz realizacji teledysku patrzy się też na ca- całokształt, tak? Wyrazu, więc no tutaj to nie, wszystko nie pasowało do siebie, on był dosyć nudny. Więc e, troszeczkę jak jakiś, nie wiem, film dokumentalny o Kościerzynie czy o jakimś zespole, ale no też taki był tekst, nie ukrywajmy, więc y, pewnie nic innego by się nie dało do takiej muzyki zrobić. Więc on jest taki bardzo, bardzo tradycyjny i, i może należy zespołowi dać małego kopa, żeby teraz poszedł w jakąś stronę bardziej dynamiczną.